Prawa człowieka, prawa obywatelskie, demokracja to są wartości niezbywalne. One są podzielane przez wolnych ludzi zarówno w Europie Środkowej, jak i Zachodniej, a także w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. I dlatego postanowiliśmy wspólnie z parlamentarzystami wielu innych krajów, ze Stanów Zjednoczonych, z Włoch, z Francji czy z Niemiec, zaapelować o to, aby natychmiast zostali uwolnieni więźniowie polityczni na Białorusi. Białoruś jest dzisiaj sprawdzianem naszej solidarności transatlantyckiej. Białoruś jest sprawdzianem naszej wrażliwości na to, co się dzieje z ludźmi walczącymi o godność, wolność, prawa człowieka, prawa obywatelskie i demokrację. W związku z tym domagamy się uwolnienia między innymi pani Kalesnikowej oraz innych więzionych i brutalnie traktowanych ludzi wolności z Białorusi, tych Białorusinek i Białorusinów, którzy zostali zatrzymani albo uczestnicząc, albo organizując protesty na Białorusi. Przypomnijmy protesty po sfałszowanych wyborach prezydenckich. Domagamy się, krótko mówiąc, natychmiastowego uwolnienia wszystkich więźniów politycznych na Białorusi.